Nikt go nie zniszczył, nikt go nie zniszczy. To jest niemożliwe. Tym światem rządzi się Bóg. I my, jako ludzie, ogólnie mówiąc, jesteśmy żołnierzami Boga.
Dla ludzi, dla tego rodzaju ludzi, gdzie właśnie głównym problemem jest właśnie szukanie tożsamości, właśnie rozbicie tego świata, brak spójności. Tutaj ma szansę odszukać, odnaleźć tą swoją tożsamość jako twórcy, generalnie jako twórcy. Niekoniecznie nawet artysta, ale twórcy, prawda? Jestem twórcą, mam swój świat, mogę coś przekazać innym, porozumiewać się przez tą twórczość.
Tam, dokąd lecę, powrotu już nie ma. Ja rysuję to, co umiem. O czym tym, o czym mam pojęcie. Po prostu nie lubię się zabierać za rzeczy skomplikowane, bo jakby tak człowiek chciał od razu wziąć i coś namalować, to to jest głupota, bo to jest tylko marnowanie, niszczenie farby. Po prostu niszczenie obrazu. Że wielcy malarze, znaczy w ogóle piękny rysunek namalowany, rysowali rzeczy proste, czyli po prostu takie jak to. Dopiero potem, w miarę nauki, brali się za rzeczy bardziej skomplikowane. I to już wychodziło jako piękny obraz. To się inaczej nazywa ikona.
Tak Bóg chciał i tak musi być, że ja tu po prostu jestem od tego, bo Bóg mi tak kazał i ja tak zrobię. Ja mu się nie mogę sprzeciwić, bo on jest Bogiem. Bóg tak chce i tak musi być. Taki jest ten świat i taki pozostanie. Co On powie, to będzie. I przed tym nie ma żadnej ucieczki.
Po 2 latach pracy z Jackiem jakoś nie wpadł mi pomysł na zebranie tego w jakąś całość. Nie przyszło mi to do głowy. Przechowywaliśmy to w teczkach jako dowód, prawda, pracy, dokument. Opisywałem technikę, nawet stan emocjonalny, w którym był, bo to jest ciekawe ze względów, prawda, takich czysto naukowych, prawda, kiedy się zwraca uwagę, jak rysuje podopieczny, pod wpływem jakiego leku, w jakim nastroju, prawda. To jest taki już ewidentny dokument arteterapeutyczny.
Policja w tym kraju, czy wojsko, to jest tak jak ludzie w szpitalu, to są żołnierze Boga. W ogóle cały świat, w którym my żyjemy, to jest jeden dom wariatów, jakby na to inaczej spojrzeć. Bóg na początku świata stworzył niebo i piekło i rozdzielił wszystko. Stworzył podział na dobro i zło. Adam i Ewa zgrzeszyli w raju. Bóg ich stamtąd wypędził. I od tej pory jest zło i dobro na świecie, bo gdyby tak raj istniał, byłoby samo dobro na świecie.
Jacek zaczął tworzyć plastycznie, mając 38 lat. Do tej pory nic nie robił z plastyki, nic, zupełnie nic. Czyli to jest no, raz, że dowód na działanie arteterapii, prawda? Na dowód na to, że sztuką można leczyć, prawda? Poprawiać samopoczucie, rozwijać, gdyż do tej pory Jacek rysuje. Rysuje dzień w dzień. Co prawda zawężył się teraz do tej Madonny, robi to wręcz w obsesyjny sposób, ale plastyka, sztuka jest w centrum jego zainteresowań.
Niektórzy ludzie są po prostu tacy, że wolą siać bajki, opowiadać pierdoły, głupoty, rzeczy niestworzone, opowiadać bajki rozmaitego rodzaju, czyli coś zmyślać, opowiadać jakieś rzeczy nieprawdziwe na temat świata, opowiadać po prostu głupoty, bzdury, pierdoły, bo to tak też można nazwać. A po prostu nie umieją żyć światem realnym, no tym światem, w którym my żyjemy, nie umieją temu światu spojrzeć prosto w oczy.
Po prostu nie są realistami. Żyją w świecie bajki, nie żyją w świecie prawdy. Nie umieją na świat spojrzeć taki, jaki jest. Lubią kręcić, lubią kłamać, cyganić, plotkować. Ja taki nie jestem. Ja spojrzę prawdzie prosto w oczy. Ja mam odwagę prawdzie w oczy spojrzeć, jaka jest.
Te Madonny Jacka ochroniły, bo Jacek wielokrotnie podkreślał, że ta Madonna to jest anioł, który go chroni. Chroni go przed tym, żeby nic złego nie zrobił. Chroni go nawet wtedy, kiedy śpi. Także to jest jego taka, można powiedzieć w cudzysłowie, broń, kiedy on przychodzi tutaj, rysuje tą Madonnę, prawda, i uzyskuje tą opiekę, ten komfort psychiczny, o który nam tu chodzi, prawda, w tym ośrodku, żeby podopieczny dobrze się tu czuł przede wszystkim, bezpiecznie, prawda, żeby realizował swoje pasje, realizował się jako człowiek.
Równie dobrze tego mógłbym użyć, jak chciałbym was zniszczyć, ale nie zrobiłem tego.
Twórcy nurtu właściwie Art Brut, nie uprawiają twórczości dla poklasku, dla galerii. Są na obrzeżu kultury. Wiele dzieł twórców sztuki Art Brut zostało odkrytych po śmierci tychże autorów. Coraz częściej zdajemy sobie sprawę, że prawdziwymi prekursorami współczesnych kierunków w sztuce to byli twórcy Art Brut, którym najmniej na tym zależało. Jak pytałem o Jacka, co by przekazał młodym adeptom sztuki, prawda, to powiedział coś takiego cennego, żeby byli po prostu szczerymi, żeby mówili to o tym, co mają w sercu. Wydaje mi się, że to jest taka właściwie rada największa od Jacka.